I gdy agregat jest załączony i pracuje, mogę z niego pobierać sobie tysiąc osiemset tutaj watów, ale on jest do dwa, do dwa tysiące dziewięćset, ale nigdy go nie doję aż do samego końca. Tak, żeby sobie doładować bank energii, ale w dzisiejszym dniu nie muszę, tylko tutaj tak na, na pokaz wam to robię. Ten akurat na gaz przepracował już dwieście motogodzin poprzedniej zimy. Cześć, witam Was. Dzisiaj pogoda taka jest, jak jest, także miałem trochę roboty przy tej podkoszarce, muszę ją zrobić i zobaczyć, co jest, ale film nie dzisiaj o podkoszarce, film dzisiaj właśnie chcę Wam nakręcić na temat agregatów. Jak ja wybierałem agregaty, czym się kierowałem i które po prostu spełniły swoją funkcję, które działają jeszcze, które nie działają. To Wam krótko powiem na dzisiejszym tutaj filmiku. Sorry za bałagan, ale cały czas tutaj coś robię. Jak nie tu, to jestem w robocie, cały czas w biegu, nawet nie ma czasu za przeproszeniem pojechać sobie na urlop z tą moją przyczepą kempingową, ale pojadę na pewno. Dobra, powiem Wam dalej, o co tutaj chodzi. A więc już Wam krótko streszczam. Teraz to najbardziej jestem zadowolony z tego agregatu, co go mam na gaz. Na razie się z nim nic nie dzieje, chociaż niekiedy yy, nie odpala tak od razu, ale to przez to, że jest na gaz. Jak jest zimno, to po prostu zimą yy, niekiedy z trzy cztery razy musiałem szarpnąć. Z tego byłem, jego miałem i po prostu w tamtym roku tak od razu przestało chodzić, nie wiem, świecę, nie mam czasu, żeby go, chociaż już zaczynałem rozbierać to wszystko, ale też nie mam czasu, żeby go, i tak się nie znam na tym, żeby to naprawić dokładnie, ale pewno świecę poprzeglądam, przeczyszczę i tak dalej. Ten agregat, to nie chodzi o firmę, bo to nie jest żadna reklama, wszystkie były kupione z marketów. A dwusuwy, co kiedyś kupowałem, to tutaj nawet już ich nie ma, dwusuwy poszło od razu. Te naprawdę działały, bo mogłem brać po trzy tysiące nawet watów i mój domek zasilany był i doładowane od razu były banki energii, co możecie zobaczyć sobie na innych moich filmikach. Tutaj ten agregat tak samo, coś ze świece po, po lecie zimą chciałem odpalić i już się nie dało, też nie miałem czasu, żeby go zrobić, chociaż raz zawiozłem go do mechanika, coś tam poprzeczyszczał i działało, także on, y, można powiedzieć, że działa. Tutaj w tym agregacie to był chyba już tego agregatu, nie pamiętam, siedem osiem lat temu kupiłem. Jedyne, co się w nim popsuło, to tutaj mi tutaj między tą uszczelką zaczął olej lecieć. I też zawiozłem do mechanika, mechanik mi to zrobił i on po prostu odpalał. Ale zawsze mówię, po, po zimie z jakichś przyczyn, tylko że gaźnika nigdy nie czyściłem. Może to być powodem też, że trzeba te gaźniki czyścić, ale naprawdę mogę Wam tylko powiedzieć, ta firma to jest Nutol, kupiony w markecie.
W Leroyu pewno. Tutaj ten agregat tak samo w Leroyu był kupiony. Ten też był w Leroyu po przecenie, nawet chyba za siedemset złotych go kupiłem. A ten Conner Schoner, czy jak mu tam nazwa, ten co na gaz jest, to już w Castoramie kupiłem. No i on jest zasilany na gaz. Jestem z niego na razie jak jest ok, zadowolony. Także widzicie, e, trzeba mieć zawsze. Dlatego ja teraz ten działa na sto procent i te, któryś z tych jeszcze też będę musiał sobie ponaprawiać, żebym miał dwa agregaty. Zawsze muszę mieć jakiś zapas. Także zawsze mam zapasy paliwa, to wiecie, nie? Zapasy wszystkiego, żeby nie zostać, jak to się mówi, z ręką w nocniku. No, a tutaj dzisiaj muszę, mówię, tutaj tą naprawić, bo wypada mi tutaj to dziwactwo spod koszarki i postaram się to naprawić. Jak się nie da, to się nie da, trudno się mówi. Ale mówię, tutaj zawsze u mnie jest taki bałaganik, a naprawdę z tych agregatów, a zresztą u mnie agregaty to naprawdę długo pracują. To nie jest tak, że on sobie pochodzi raz na, na tydzień, godzinkę albo coś. Bo w okresie zimowym to one chodzą po godzinie, po dwie godziny rano, później wieczorem tak samo, jak nie ma słońca, żeby doładować moje banki energii. Także tak to tutaj wygląda. No chyba że wy też chcecie, jak macie takie możliwości, żeby sobie kupić jakiś dobry agregat, no, no lepszej firmy, Hondy, czy tam może na pewno dłużej pochodzi. Ale ja zawsze kupowałem marketowskie, więcej niż tysiąc złotych nie wydawałem na żaden z tych agregatów. Ten agregat tutaj właśnie, co kupiłem na gaz, on chyba około dwóch tysięcy. Ale on tak samo jest na benzynę, ten tutaj i, i jest na gaz. Także na razie ja go mam tylko na gaz. Jeszcze go nigdy nie odpalałem na, na benzynę. A te tutaj są na benzynę. Dlatego jest jeden kolega na kanale, mister Agregat, i on mi właśnie proponował, żeby, żebym mu wysłał i może mi naprawi te agregaty. Ale mówię, to nie jest to, że jakiś agregat się zatarł, silnik albo coś, bo zawsze wymieniam często olej. Znaczy się często, no raz w miesiącu staram się wymieniać olej. Zimą oczywiście, bo latem, wiosna, lato, jesień w ogóle nie, nie, nie używam agregatów. Dzisiaj tylko puściłem go tak, żebyście zobaczyli. I tak to tutaj jest. Jeszcze oprócz tego to z agregatu mówię, tu mam rurę pociągniętą. Ona zimą jest jeszcze bardziej taka spiralna, także tutaj w tym całym moim pomieszczeniu można nazwać takim e, roboczo doświadczalnym. Także wiecie, ja mam wszędzie bałagan, nie ma miejsca w samochodach, w każdym samochodzie mam narzędzia i, i, i bałagan, ale to cóż, no jak się coś robi, to, to tak jest. Także tyle na ten temat.
Ja uważam, że każdy w domu powinien mieć chociaż jeden agregat dla własnego wygody i bezpieczeństwa, w razie czego. No wiadomo, w blokach to nie za bardzo, ale znowu w blokach te, te powerbanki, co, co mam, to, to mogłyby zastąpić w sumie taki agregat, bo taki powerbank jest cichutki i, i możecie takie coś mieć. I gdy agregat jest załączony i pracuje, mogę z niego pobierać sobie tysiąc osiemset tutaj watów, ale on jest do dwa, do dwa tysiące dziewięćset, ale nigdy go nie doję aż do samego końca. Tak, żeby sobie doładować bank energii, ale w dzisiejszym dniu nie muszę, tylko tutaj tak na, na pokaz wam to robię. Bo nawet jak pada, chmury są, to mam jeszcze bardzo dobre ładowanie. Na poziomie czterysta trzydzieści watów z jednego stringu, a tych stringów mam trzy. Jeden tutaj jest podłączony, drugi tu i trzeci ten na zewnątrz bank energii. Taki powerbank jak ja tutaj mam, on też wam zastąpi w bloku i dostarczy energii w razie jakiegoś blackoutu, czy tam przerwie w dostawie energii. I też do, na, na całą noc wam wystarczy, jak wiadomo, ogrzewać z tego się nie będziecie, tylko jakiś telewizor podłączyć lub lodówkę lub coś w tym stylu. No i tutaj, jak wiecie, tutaj zawsze mam dwie beczułki paliwa, rezerwuar. Co jakiś czas je dopełniam, żeby nigdy nie były puste. I pozdrawiam Was, słońca życzę, zdrowia i trzymajcie się do następnego. Bawcie się off-gridem, bo to jest naprawdę fajna sprawa, satysfakcja z tego, co się robi i że ma się własny prąd. Do następnego, hej.